5 minut. Wydaje się mało czasu, ale gdy pomnożymy to przez kilkukrotność, to się może okazać, że tracimy godzinę. A na czym tracimy godzinę? Na przykład na robieniu drinków dla znajomych. I wiem, że jak macie gości, to chcecie unikać tego, żeby wychodzić do kuchni i im to przygotowywać. Nawet jeżeli macie salon z kuchnią, to jednak jest to jakiś dyskomfort, że musicie na chwilę wychodzić i nie możecie posiedzieć ze znajomymi czy tam z rodziną w momencie, kiedy macie jakieś spotkanie towarzyskie. Dlatego, moim zdaniem, czy stracicie tą godzinę przed imprezą, a czy stracicie ją szczątkowo po 5 minut w czasie imprezy, ma ogromne znaczenie, dlatego dzisiejszy odcinek właśnie wychodzi ku takim potrzebom, ku zrobieniu drinków na zaś z zapasem i zobaczycie, że to wcale nie jest ani długie, ani czasochłonne, ani to nie jest jakieś mega trudne, a ułatwi Wam życie, bo później sobie tylko wlewacie na lód i macie gotowe drineczki na imprezie. Siemka, witam na kanale Alkoholowe. Dzisiaj ze mną Kuba, którego już znacie z kanału. Niejednokrotnie był gościem i przygotowywał ze mną koktajle. Dzisiaj temat bardzo, ale to bardzo specyficzny, czyli koktajle imprezowe w dwóch wariantach, które przygotujemy tutaj dla Was. Dwa proste, fajne przepisy, które Wam się przydadzą na pewno na domówkach, robione na zaś, ułatwią Wam życie, bo nie będziecie musieli się zastanawiać nad tym, co przygotować, jak przygotować w momencie, kiedy goście są i chcą z Wami rozmawiać, a Wy w tym czasie musicie iść do kuchni. Także żeby było łatwiej, robimy wszystko sobie z zapasem czasowym. A Twój punkt widzenia, Kuba, na takie rzeczy, czyli wychodzenie na robienie drinka, wiesz, w trakcie imprezy 10 razy powiedzmy w ciągu godziny.
No tak, jest spoko, jeśli masz zrobić 10 takich samych drinków, ale wiadomo, nie ukrywajmy, każdy pije w swoim tempie, więc pewnie będziesz wychodził co 20 minut, robiąc jednego drinka czy dwa. Fajniej mieć po prostu coś przygotowanego, co możesz od razu nalać i poczęstować swoich gości.
Tak, właśnie o to chodzi, że każdy pije w swoim tempie, a dodatkowo jeszcze nie każdy pije to samo, czasem chcą różne rzeczy. Tu macie dwa warianty, które możecie zrobić i ktoś przyjdzie i ma do wyboru takie albo takie, dwa różne smaki totalnie, dwa różne alkohole. Dla każdego coś miłego, że tak powiem. Uważam, że warto się zagłębić w tego typu zabiegi, także zabieramy się za koktajle.
Co proponujesz?
Ja zrobię koktajl na bazie rumu i żeby było faktycznie ekonomicznie, bo tutaj cały czas mówimy o domówkach. Chcecie na bogato, kupujcie drogi rum. Chcecie na oszczędnie, normalnie, z umiarem, no to możecie nawet kupić, o, tu jest James Cook, to jest rum z Lidla. Takie coś. Także dzisiaj polecimy ekonomicznie, nawet mega ekonomicznie. Zobacz, nawet nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, bo dawno nie kupowałem tego typu rumów. Pachnie trochę jak ten taki jasny, co był kiedyś, co z niego daiquiri robiliśmy. Dzisiaj przygotuję coś takiego, co można powiedzieć, że nazwałbym to taka prosta, imprezowa wersja tiki rumowego koktajlu. Bardzo, bardzo prosty, ale bardzo smaczny. Jednocześnie ma jakieś tam nutki smakowe, które nie są jakoś tam mocno przewidywalne. Na przykład ziele angielskie, które by się wydawało, że w ogóle nie pasuje do tego typu rzeczy, a tutaj świetnie siedzi. Kupiłem najtańszy rum z Lidla James Cook, specjalnie właśnie, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie w takim wariancie, bo też nie oszukujmy się, na imprezy nie kupujemy raczej mega drogich alkoholi, no chyba że to jest jakaś bardzo ważna impreza i chcemy po prostu, żeby było fancy, jak to mówią. Tutaj w ogóle proporcje, które dzisiaj będą, to jest na jedną butelkę 0,7 gotowego napoju, że tak powiem.
To jest syrop, który robi się bardzo prosto. Bierzemy 100 gramów cukru, bierzemy 60 gramów gorącej wody. Najpierw mielimy albo miażdżymy w moździerzu trochę ziela angielskiego. Wysypujemy to na gorącą patelnię, tostujemy przez chwilę, dodajemy cukier oraz tą gorącą wodę, wyłączamy, mieszamy, zostawiamy na chwilę i przecedzamy przez sitko. I wychodzi takie coś. To jest syrop, który ma no bardzo takie specyficzne nuty. Sam w sobie może nie być jakiś ekstra atrakcyjny, ale uwierzcie mi, że w tym koktajlu zrobi mega, mega robotę.
To brzmi jak taka uproszczona wersja Allspice Dram.
Dokładnie to jest uproszczona wersja Allspice Dram, czyli takiego likiero syropu, który się robi do koktajli tiki bardzo często. Allspice Dram normalnie się maceruje w alkoholu kilkanaście dni i dopiero się robi z tego syrop. Tutaj robimy to w wersji instant, dlatego nie będzie aż tak aromatyczny, ale myślę, że naprawdę zadziała fajnie. Teraz odmierzamy sobie alkohol. Najpierw zaczynamy i w ogóle, żeby było łatwiej, daję Wam w opisie link do kalkulatora, w którym możecie sobie przeliczyć proporcje na takie duże ilości alkoholu. Podajecie tam dokładne proporcje, jakie potrzebujecie i on Wam wyliczy pięknie, ile czego potrzeba, żeby wyszło na przykład 0,7. Dodaję też ten dilution, czyli to rozwodnienie, które normalnie byście mieli w shakerze po shake'owaniu. To też możecie sobie dodać, jeżeli byście chcieli. My dzisiaj polecimy w koncentracji, że tak powiem, tych alkoholi, czyli nie będziemy ich rozwadniać na zaś, tylko bazujemy na tym, że ktoś to wlewa do szklanki z lodem, czyli to i tak się będzie troszkę rozwadniało. No dobra, Kuba, ile tam było, mówisz? Pół litra?
320 ml. No tak, przy takich dużych ilościach to nie musi być co do mililitra.
Tak, też mi się tak wydaje, bardziej musimy bazować na smaku jednak. Dlaczego do misy za chwilę się dowiecie, bo ja mam jeszcze tajny plan ten koktajl. Teraz wlewamy cały syrop, który wyszedł z proporcji, które macie w opisie. I do tego jeszcze potrzebujemy tyle samo chyba cytrusów, z tego co pamiętam, nie?
Dokładnie tak. Potrzebujemy 110 ml soku z cytryny.
To tutaj polecimy tą szklaneczką, to akurat się wypłucze ten syrop. I teraz, jeżeli planujecie to mieszać od razu w butelce, bo możecie to mieszać od razu w butelce, to polecam przez sitko te cytrusy lać, bo będą wam wpadały pestki i różne inne tam resztki. Jeżeli chcecie zrobić super juice, bo chcecie na przykład bardzo dużą ilość zrobić, nie wiem, 5 litrów na przykład, nie wiem, zakładam, że może być taka duża impreza, no to polecam, w opisie jest mój odcinek, w którym zajmuję się tak zwanym super juice. To taki wynalazek, który wymyślili barmani kilka lat temu na zrobienie, powiedzmy, butelki soku z dwóch owoców, z dwóch cytryn na przykład macie 0,7 soku. Nie? Troszeczkę oszukiwania, ale przy dużych imprezach może uratować życie i oszczędzić dużo pieniędzy. I przelewam to teraz tutaj. Mamy wymieszany, gotowy cały wywar, że tak powiem. I prawie byśmy zapomnieli, żeby dodać jeszcze sok z ananasa. I tak naprawdę taki wywar przelewacie do butelki i macie gotowy drink. Ale ja chcę pójść o krok dalej, to jest opcjonalne dla tych, co są bardziej ambitni, to zajmie dodatkowe powiedzmy 20 minut roboty. Tu mam około 130-140 ml mleka i teraz to wleję do tego mleka. Wiem, że to brzmi dziwnie, jak ktoś nie kojarzy klarowania. I co się teraz z tym stanie? Kolokwialnie mleko się teraz trochę zważy, co zrobi nam filtrowanie koktajlu. Jak to teraz przelejemy przez filtr do kawy albo weźmiemy sitko i położymy grubo trochę ręcznika papierowego, to te wszystkie osady zostaną na górę, a wykapie nam czyściutki napój, który będzie ultra gładki, będzie dużo bardziej gładki niż jest w tej wersji. Ja to jeszcze podkręcę o angosturę. Myślę, że jakieś 8-10 daszy angostury na całość.
Zmieszamy to ze sobą. Teraz bierzemy duże sitko, kładziemy tutaj. Bierzecie ręcznik papierowy, tylko zróbcie sobie tak, że jedną warstwę połóżcie w tą stronę, a drugą połóżcie w poprzek, żeby wam nie ciekło.
Klaryfikacja.
Uwierzcie mi, to cieknie. To jest taka chałupnicza, można powiedzieć, metoda bardziej. Za dużo nie zostawiajcie, bo będzie wam nasiąkało.
Tak, może wyjść z naczynia.
I będzie wychodziło bokiem, w sensie będzie wam się nasiąkał ręcznik i tracicie wtedy ilość. W ten sposób macie, o, cyk. I teraz bierzemy to tutaj i przelewamy. Co się teraz dzieje? To zaczyna się lać. Na początku nie będzie czyste, to Was zapewniam. Czekacie, aż zacznie kapać czyste, to będziecie widzieli mniej więcej, jak zwolni. Możecie sobie sprawdzić nad tym, czy już jest czyste. Wygląda, jakby było. Dlatego teraz delikatnie ściągamy ten nadmiar. Możecie też opłukać naczynie. I teraz musimy niestety się uzbroić w cierpliwość. To może potrwać od pół godziny do 2 godzin. Zależy, jak się sklaruje. Tutaj nie ma reguły. Z barmanami nieraz rozmawiam i też oni powiedzą, że robią to codziennie i czasem jest krócej, czasem jest dłużej. Nie wiadomo, od czego to zależy. Więc jeżeli macie duży zapas czasu przed imprezą, na przykład nie wiem, 2 dni, 3 dni, albo w ogóle planujecie imprezę w piątek, a to jest poniedziałek, no to możecie sobie to nastawić spokojnie. To sobie skapie do wieczora, potem to do lodówki i to może naprawdę w lodówce to będzie stało tygodniami, jak nie miesiącami, jeżeli będzie butelka oczywiście wyparzona. A jeżeli nie chcecie klarować, no to wracamy do punktu przed klarowaniem i to już jest wasz końcowy etap. To się klaruje, na końcu spróbujemy, a teraz przechodzimy do przepisu numer 2.
Ja będę robił taką bardziej imprezową wersję Moscow Mule'a, którą można przygotować wcześniej i która będzie prosta w wykonaniu w czasie imprezy.
To nie wymaga też ginger beera gotowego.
Jako że z tym jest zwykle problem, albo trzeba go robić wcześniej, albo kupować, rzadko jest dostępny, to zamiast tego mam syrop imbirowy, którego zmieszam z sokiem z limonki i wódką. Natomiast już przy podaniu będziemy robić top z wody gazowanej, co da nam trochę taki klimat właśnie piwa imbirowego w połączeniu z tym imbirowym syropem. Tniemy na plasterki imbir, wrzucamy go do garnuszka, zalewamy wodą. Chodzi o to, żeby zrobić taki, można powiedzieć, sok imbirowy z tego. Zalewamy to właśnie gorącą wodą, zostawiamy chwilę na ogniu, żeby to się zagotowało i później przelewamy całość do blendera, blendujemy i odlewamy sobie tą ilość, która jest nam potrzebna, którą mieszamy z cukrem.
Potrzebujemy 175 ml tego syropu, jak rozumiem, tak?
Dokładnie tak.
I do tego co? Cytrus, limonka.
Limonka też 175 ml, dokładnie, i wódka.
Dobra, no to co? Lecimy. Mega prosty składnikowo, czyli cytrus, syrop i wódka, nic więcej.
Dokładnie tak. Bardzo prosty koktajl, a myślę, że zrobi robotę. Poproszę Cię o wyciśnięcie 170 ml.
Czyli mniej więcej jakieś dla 170 ml.
3-4 limonki.
Albo 5, zależy jak macie, jakie wam się trafią limonki, bo jeżeli są mało soku, to czasami jest tak, że ciśniecie i one dalej nie mają tego soku. Dlatego warto wtedy sobie wziąć i na przykład ją docisnąć tutaj bardzo mocno tą częścią dłoni, oprzeć się i tak ją porolować, ale bardzo mocno, aż poczujecie, że się zrobiła miękka. I to jest taki patent, który gdzieś tam trochę pomaga wydobyć więcej soku z twardych limonek zwłaszcza. No, w naszym przypadku to były, wychodzi, że chyba 7 limonek. Mamy tu wyparzoną butelkę, więc syrop. Teraz damy to tutaj, żeby wypłukać nadmiar tego syropu. Tym tu warto by było, myślę, że tu warto się wspomóc sitkiem.
To, co tygryski lubią najbardziej teraz? Wujitsu.
Nasz. Zobaczymy, czy wejdzie. A, to litrowa butelka chyba.
Więc teraz to zatykamy i dokładnie mieszamy. Pozostaje to schłodzić i macie gotowy napoik. To teraz przelejmy zawartość drugiego i będziemy mieli komplet. Po godzinie prawie przeklarowało się powiedzmy z 80%, jeszcze tu zostało dosłownie chwila i mamy prawie 400 ml, czyli tak myślę, że do pół litra wychodzi, czyli strata jakaś tam jest przy klarowaniu. Bierzcie to pod uwagę. I tak jak widzicie, nadal ma kolor koktajlu, ale już jest mniej mętny, nie jest takie właśnie jak było na samym początku.
Jest dosyć ważne, zwłaszcza przy tym zielu angielskim, które po zblendowaniu będzie miało dużo takich małych kawałeczków. No i w przeciwieństwie do większości tiki teraz nadaje się do pokazywania w ładnym, przeźroczystym szkle.
Tak. Tak, bo zazwyczaj tiki koktajle mają mętny kolor i w kubkach tiki wyglądają ładnie, ale jakby je dać do przezroczystego szkła, to już nie są takie piękne. Ze względu na składniki bardzo różnej maści, które mają różne, różne gęstości, różne stopnie zamglenia, że tak powiem. Co, no może spróbujmy w końcu, jak to wyszło. Także zrobimy teraz szybki testing. Proszę bardzo, dwa bacze koktajlowe, imprezowe, na prosto, po domowemu oraz tiki rum cocktail, taki bardzo prosty, ale też przeklarowany, żeby był jeszcze bardziej gładki w smaku. No to sprawdźmy, co nam wyszło.
Top z wody gazowanej.
Nie nagraliśmy. A to nic. Wyobraźcie sobie, że tu jest dolana woda gazowana. Zrobi robotę. A jak smakuje sama esencja, mogę zobaczyć?
Spróbuj.
Bardzo spoko. I faktycznie bąbelki z wody gazowanej tutaj zrobią akurat ten efekt, który trzeba. Jest imbirowy, w ogóle się nie przebija wódka, nie? W sensie fajnie się schowało.
No nie, nie powiedziałbym, że to drink na wódce.
Dobra, to zobacz sobie tego jeszcze. Ciekawe, co powiesz o tym.
No, wyszedł super. Czuć i ananasa, wygładził się bardzo fajnie. Jest troszkę tego posmaku od Allspice Drama, więc fajne tiki.
Tak, a jednocześnie jest klarowany, więc jeszcze mówię, w tej wersji klarowanej polecam sobie spróbować, bo jest wtedy w ogóle złoto totalne i zaskoczycie znajomych na pewno czymś takim. Także zostawiamy Was z tym na dzisiaj. Napiszcie, co sądzicie, czy chcecie tego typu przepisów więcej. Na pewno coś prostego, coś szybkiego, a coś, co jednocześnie zaoszczędzi Wam czasu podczas imprezy, bo to też jest ważne, żeby podczas imprezy bawić się ze znajomymi, a nie siedzieć w kuchni. Przypominam, że na adifoxx.pl macie książeczkę, zestaw barmański i tak dalej. Do zobaczyska alkoholowe. Siema!